Cześć Wam! Kup Go, pewne i sprawdzone. Tym razem czas na Hondę, na prezentację. dwa tysiące piętnasty rok, czwarta generacja, ostatni wypust przed lifta. W tym roku były też już oczywiście lifty. jeden sześć, sto dwadzieścia koni, diesel. Bardzo fajna, trwała jednostka. sto dwadzieścia koni, także oczywiście przedni napęd tylko w tym samochodzie. Skrzynia manualna, sześciobiegowa. Co do wyposażenia tego auta, mamy na pewno Bixenon, czujniki parkowania z przodu, elektrycznie składane lusterka, kontrola trakcji, radio Clariona Androida, kamerę cofania fabryczną, lustro fotochromatyczne, podgrzewane fotele, półskórzane fotele z alkantarą. Fotel kierowcy wygląda tak, bardzo ładnie. Mamy sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy przebiegu. Ten fotel też jest oczywiście ładny. Kanapa bez żadnych oznak zużycia. Tapicerka ogólnie jest bardzo ładna cała. Nie jest podrapana, poniszczona. Kierownica też nie jest zniszczona. Gałka, mieszek to samo, jest wszystko w oryginale, a nie jest w ogóle wymęczona. Opony na tym aucie dwa dwa pięć sześćdziesiąt, osiemnastka Vredesteina, dwudziesty pierwszy rok tył, dwudziesty drugi rok przód, z tego co patrzyłem wcześniej już. Możemy oczywiście zacząć najpierw od pomiaru powłoki lakierniczej na aucie. Klapa sto dwadzieścia, osiemdziesiąt tylny błotnik, siedemdziesiąt prawe drzwi, siedemdziesiąt prawe drzwi, siedemdziesiąt błotnik przedni, siedemdziesiąt maska, lewy błotnik sześćdziesiąt, sto dwadzieścia drzwi lewe, siedemdziesiąt lewe tylne drzwi, siedemdziesiąt tylny błotnik. Wrócimy do tej klapy, bo coś mi się tu nie podoba. Tak właśnie, sześćdziesiąt. Także auto jest w oryginale. Dla pewności możemy jeszcze sobie złapać daszek osiemdziesiąt oczywiście. Co do uszkodzeń na tym samochodzie. Tutaj mamy takie uszkodzenie. Taką małą ryskę. Tak wygląda z tyłu zderzak. Ma tu nic tak naprawdę do ukrycia. Nic też takiego uszkodzonego w tym aucie. Oczywiście tutaj jest takie małe zarysowanie. I jeszcze jedna szkoda jest z tej strony na zderzaku. I tylko tyle. Więcej szkód na tym aucie nie ma. Maska jest ładna. Szyba wszystkie Hondy.
Przejdziemy sobie teraz do serwisu tego auta. Do auta są dwa klucze. Oba oryginał. Oba uchowały się z fabrycznymi breloczkami Nordic Automotive. Serwis tego auta. piętnasty, szesnasty rok, siedemnasty, siedemnasty. Praktycznie co dziesięć tysięcy serwis w tym aucie był wykonywany, co piętnaście. osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty rok luty przy stu osiemdziesięciu dziewięciu tysiącach. Tak jak wspominałem wcześniej, sto dziewięćdziesiąt jeden jest aktualnie, sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy też przegląd ostatni w Belgii. Honda jest naprawdę fajnie zadbana, utrzymana. Jest wszystko to, co w oryginale w tym samochodzie było. Mamy koło, mamy gaśnicę, pełen pakiet wyposażenia kluczy, roleta. Nie mamy żadnych braków tak naprawdę w tym samochodzie. To jest fajnie utrzymane. Myślę, że jest warte uwagi. Tym bardziej, że w tym aucie był tylko jeden właściciel. To też sugeruje właśnie o stanie tego samochodu. Przejdziemy sobie jeszcze raz w koło. Tarcze z przodu są nowe. Które wymienione były przez poprzedniego właściciela. Fajnie, nie jest porysowana, nie jest poobijana, nie ma żadnych wgniotek. Chętnych zapraszam do oglądania oczywiście tego samochodu na żywo. Myślę, że naprawdę nie zawiedziecie się tym stanem tego auta. Dzięki serdeczne i zapraszam do oglądania.